Dzień dobry, witam serdecznie w filmie, w którym Wam pokazywałam najnowszą miniskę od Nataszy Denony, zupełnie całą matową, Mini Eye Sculpt. Stwierdziłam, że te maty bardzo mi przypominają maty z palety Stars from the Stars we współpracy z Wedlem, więc stwierdziłam, ej, zróbmy jeden makijaż oka jedną paletą i drugi drugą. Oczywiście pamiętamy, że paleta Stars from the Stars wyszła wcześniej niż Natasha Denona, więc to nie jest żaden umyślny zamiennik, natomiast one są na tyle blisko siebie, że jestem ciekawa, czy nazwiecie je zamiennikiem. Myślę, że TikTok zaraz to podłapie, więc przejdźmy może do omówienia tych cieni, do omówienia różnic między nimi, choć co nieco wspominałam właśnie w tamtym filmie, ale oczywiście przejdźmy do swatchy i porównam Wam miniskę Nataszy do innych po prostu palet nudziakowych, które mam. Zaczynamy od beżu, który u Stars jest zdecydowanie cieplejszy, ma więcej w sobie żółtych tonów. Kolejny odcień u Nataszy jest nieco ciemniejszy, ale oba mają w sobie różową tonację. Średniej intensywności brąz u Nataszy jest cieplejszy, tak samo kolejny odcień. Stars najciemniejszym kolorem jest ten głęboki czekoladowy brąz, a u Nataszy oczywiście czerń. Oczywiście paletka Wedla zawiera jeszcze dodatkowo niebieskości oraz przepiękne nudziakowe błyski. Sama jest o wiele większa, zawiera dobrej jakości lusterko. Natasza powiedziałabym, że jest bardziej kompaktowa, podróżna. Matowa, neutralna Makeup by Mario i Natasha. Mario się niestety nie otwiera do końca, więc ciężko je pokazać bardzo blisko siebie. Tak oczywiście one wyglądają obok siebie, nie mają zbyt dużo elementów wspólnych, chociaż kilka punktów można by jak najbardziej wyciągnąć. Natomiast paleta Makeup by Mario jest dużo bardziej żółta. I oczywiście, żebyście mieli jeszcze pełne porównanie tej palety, na dole z I Need a Nude. U góry oczywiście macie całą matową, na dole nudziakową. Muszę Wam przyznać, że I Need a Nude jest dużo bardziej kremowa, łatwiej się też swatchuje, nabiera, ma większy pigment. Ze swatchami tej palety jest dość duży problem, natomiast na oku już tego nie ma. Ale tak wyglądają one oczywiście w porównaniu. W podobnej tonacji wydawały mi się być te dwie paletki, Natasha i colourpop Dare to Bare. Ale jak widać niekoniecznie, colourpop wydaje mi się być troszkę bardziej neutralno-chłodny niż Natasha i niestety ma dużo ciemniejszy beż. Ale ten ciemny, czekoladowy brąz jest absolutnie przepiękny. Czegoś takiego właśnie mi w tej palecie brakowało i myślałam, że ten cień będzie właśnie taki jak ten.
A tutaj porównanie, jeżeli jesteście w tonacji I Need a Warm. W tym zestawieniu dopiero widać, jak pomarańczowa jest I Need a Warm. Jeżeli na Was te ciepłe cienie wypadają neutralnie, bo jesteście dosyć opaleni, no to niestety nowa Nataszka będzie wypadać wręcz tak chłodnawo. Mimo że chłodna, to ona nie jest. Więc tak się prezentuje ta paleta w zestawieniu z innymi. Czy jest to jakaś innowacja na rynku? Zdecydowanie nie. Już mam coś takiego w swojej kolekcji, ale z drugiej strony jest to coś, co brakowało u marki Nataszy. Nie przedłużam, lecimy z makijażami. Jesteśmy bliżej, włosy w warkoczu, co by nie przeszkadzały, inglot na oczach i oczywiście lecimy z makijażami. Zaczynam od beżu ze Stars, oczywiście jadę pod łukiem. Sorry za moją chrypę, ale po prostu no to jest jakaś tragedia. I oczywiście napakuję go też tutaj w kąciku. Stars jest chyba mocniej napigmentowany i wydaje mi się, że też pod samym palcem jest dużo bardziej kremowy. I oczywiście bardziej żółty, co mi osobiście odpowiada. Za każdym razem będę oczyszczać pędzelek albo po prostu wezmę bardzo podobny. Na drugą stronę Natasza. Na większy pędzel nabieram ten środkowy odcień, pewnie później będę wszystkie blendować tym jaśniejszym. Już się zdecydowanie podnosi w wyprasce. Tego się nie da nie zauważyć. I sama tonacja jest już cieplejsza. Nałożę go też na dolną powiekę. Myślę, że śmiało po całości. Tutaj pamiętajcie o otrzypywaniu pędzla, bo co nieco potrafi się osypać. Natomiast sam cień pracuje bardzo ładnie. Nabieram teraz środkowy cień od Nataszy Denony. Ten się już aż tak nie podnosi w wyprasce. Zdecydowanie bardziej podnosi się ten beżowy odcień. I delikatnie zaczynam go oczywiście budować i rozblendowywać na granicach. Czy to będzie jakieś szokujące, jeżeli brązowe cienie z dwóch różnych marek będą do siebie podobne? Oczywiście, że nie, to są brązy. Czy mi się wydaje, czy ten cień jest nieco głębszy, ale też jednocześnie bardziej stonowany pod kątem temperatury? Chyba wypada ciut neutralniej niż jego odpowiednik. No nie można tego tak nazwać, bo co by nie było, paleta Stars wyszła szybciej. W samej wyprasce ten cień również zaczął się delikatnie podnosić i również mam kilka dosłownie kropeczek osypu. Czystym pędzelkiem zacieram granice po jednej i po drugiej stronie. Tutaj mam wyprysk, więc się zupełnie nie przejmujcie, jeżeli pigment nierówno się rozłoży. Wracam do pędzla od beżu i nakładam czekoladowy. Koncentruję go tutaj, oczywiście z paletki Stars. I tutaj nakładamy albo delikatnie, albo również pamiętamy o otrzepywaniu. Te cienie nie są mocno sprasowane, więc jest szansa, że się osypią. Analogicznie czwarty cień od Nataszy i pakuję go tutaj. On jest ciut ciemniejszy, być może.
Będę go również delikatnie wyciągać. Nabieram drugi cień od Stars i pakuję go tutaj. On ma delikatnie różowy ton, jest nieco chłodniejszy. Będę też blendować nim oczywiście górę i dołożę go troszkę tutaj na dolnej powiece. Identycznie odcień Light od Nataszy, jego już muszę mocniej nakładać. Ten od Stars bardzo ochoczo przenosi się na pędzel i podnosi delikatnie w wyprasce. Za to Nataszę muszę troszkę mocniej przeatakować, ale również widać ją na oku, jest nieco ciemniejsza. Wymieszam nieco kakaowy z orzechem laskowym i trochę tutaj przejadę, bo jest zbyt jasno na środku. Więcej kakaowego, zwłaszcza tutaj, bo tu jestem troszkę dalej z tym ciemniejszym pociągnięta. Oczywiście też strona Nataszy. Tak to wygląda na ten moment, ale to jeszcze nie koniec. Najciemniejszymi cieniami analogicznie z każdej palety zrobiłam delikatne dzióbki w wewnętrznych kącikach. Ze względu na to, że tu mam inaczej opadającą skórę, no to też te dzióbki nie są identyczne. Natomiast tym się nie będziemy przejmować. Zdecydowanie widać, że ten czarny od Nataszy to jest czarny, więc nie mogę się doczekać, aż go użyję tutaj w kąciku. I co też widać, na linii wodnej po obu stronach mam brązową kredkę z Eveline. Zdecydowanie widać różnicę temperatur po jednej i po drugiej stronie. Tutaj jest bardziej neutralnie, trochę więcej różowych tonów. Ta z kolei zaczyna już wpadać w ciepłą stronę. Minimalnie na czubeczek najciemniejszy brąz ze Stars. On też jest bardzo ciemny, już wpadający w szarość. Powiem Wam, że tutaj bardzo mi pasował brązowy tusz, ale nie mam. Słuchajcie, muszę coś chyba dokupić, bo nie posiadam brązowego tuszu. Wiem, że Eveline ma kilka innych marek, więc na pewno na coś się skuszę. Delikatnie też myślę, że zaznaczę dolną linię. Każdy dzień jest dobry na zrobienie czekoladowego smoky. I tak samo delikatnie na końcóweczce mam czerń, tylko troszkę się boję. Ona jest mocno pigmentowana właśnie. Ok, zacznijmy może od dolnej powieki. Ta czerń zdecydowanie jest mocna, nie da się tego ukryć. Ale spokojnie, jeszcze z nią nie pracowałam, więc nabiorę wprawy. Minimalnie dołożę na dolną powiekę. Też przy linii rzęs. Tutaj nieco za daleko pojechałam. Czy uda mi się to wyczyścić? Nie wiem, ale ogólnie zamysł jest właśnie taki. Tak się prezentują skończone makijaże. Oczywiście z bliska. I tak oczywiście jeszcze z większej odległości.
Szybka dogrywka, ponieważ gdzieś chyba zapomniałam podsumowanie, więc w dużym skrócie. Odnoszę wrażenie, że maty Nataszy w tej palecie są mniej kremowe niż w jej poprzedniczkach, jak na przykład I Need a Nude, co nie zmienia faktu, że na oku bardzo łatwo się blendują, szybciej i łatwiej niż Stars, ale to nie są duże różnice. Natasha w ogólnym rozrachunku wypada na oku zdecydowanie cieplej, ale to bardzo dużo zależy od tego, jakie kolory wybierzecie. Zawsze całość można ochłodzić beżem, czy właśnie tak jak ja czernią. Przy paletce Stars też bywało, że mój makijaż był lekko ciepły. Beżowy odcień od Nataszy dosyć mocno brudzi paletę. Ogólnie Starsowa paleta mocniej się pyli, ale to też nie są jakieś gigantycznie duże różnice. Polecam w żadnych cieniach po prostu mocno nie ryć. Przy nieco większych ilościach na pędzlu przy obu paletach miałam delikatnie kilka kropek osypu pod okiem. Obie oczywiście są bardzo dobre jakościowo, Stars ma nieco więcej odcieni, również przepiękne błyski. Natomiast mimo że pod palcem wydają się być bardziej kremowe, to ta różnica w łatwości pracy wychodzi jednak na oku. Ale czy to jest duża różnica? Nie.
Zdecydowanie nie jestem fanką szukania do każdego jednego kosmetyku wysokopółkowego, wiecie, tańszych odpowiedników. A tu do Moonstone, Bobbi Brown, a tu do Fenty, wiecie, cały czas w kółko i to samo. Natomiast myślę, że jeżeli po prostu macie tę paletę, to ta nie wprowadzi do Waszego życia aż tak wiele, z drugiej strony jest o wiele mniejsza. Więc zdecydowanie powiem Wam, że pracuje mi się z nimi podobnie. Są różnice, Natasha prościej pracuje, po prostu. Ciężko słowami opisać te różnice, bo to dopiero widzicie w pracy, jak te cienie się blendują. I tutaj ta chmurka powstaje szybciej, jest gładsza, te cienie jakby bardziej w siebie zanikają. Chociażby w palecie Eveline Take Me On tu jest właśnie taki bardzo, bardzo ciemny brąz. I to jest właśnie odcień, którego u Nataszy jakoś notorycznie mi brakuje. A skoro dostaliśmy takiego maluszka, to jestem też bardzo ciekawa, w jaką stronę Natasha pójdzie, kiedyś tworząc paletę midi. Bo myślę, że prędzej czy później właśnie taka się pojawi i zastanawiam się, czy pójdzie znowu w ciepłą stronę, tak jak na przykład w Bibie, czy będziemy się trzymać tych neutralnych, bardziej chłodnych tonacji, czy znowu będziemy mieć pomieszanie z poplątaniem, tak jak tutaj? Nie mam pojęcia, co z tego wyjdzie, bo czasami miniski są zupełnie inne niż ich większa siostra. Spójrzmy chociażby na retro. Jedna i druga paleta jest po prostu świetna, więc porównując sobie cenę, wielkości, intensywność pylenia się osypu pod okiem, czy po prostu kolorystykę, będziecie w stanie wybrać coś najlepszego dla siebie. Ja mam je obie i tak oczywiście pozostanie. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Dajcie mi koniecznie znać, co Wy sądzicie i do następnego.